Cześć kochani, witam serdecznie, Wasza Miss Racja. Dzisiaj tematy życiowe, jak zwykle, globalnie życie, a tak szczegółowo to troszeczkę porozmawiamy o dążeniu do celów i dążeniu do tego, aby być szczęśliwym, bogatym, mądrym, ładnym i tak dalej, i tak dalej. No właśnie. Wpadłam na taki pomysł, słuchajcie, za jakiś czas, nie lubię robić rzeczy regularnie, <laughs> jak wiecie, ale słuchajcie, będę robiła live'y z moimi koleżankami, z moimi przyjaciółmi, ponieważ stwierdziłam, że w internecie brakuje takiego praktycznego podejścia do problemu. Czyli na przykład, no, jak inwestować, jak zacząć od zera, no ale tutaj też na wszystkich płaszczyznach. Jeśli chodzi o dążenie do sukcesu takiego biznesowego i finansowego, no to są różne jego, różne drogi są do tego. Ale co ja zrobiłam? Ja po prostu mam swoją drogę, wybrałam swoją drogę, którą sobie dobrze idę i dobrze mi jest. I właśnie to mnie zastanowiło. Jak to się stało, Ewa, że ty to tak zrobiłaś? No więc słuchajcie, tym się będę z wami dzielić, bo tutaj czy wykształcenie, czy bez wykształcenia, czy z bogactwem startujemy, czy bez bogactwa, słuchajcie, każdy ma taką samą szansę. I trzeba tylko wiedzieć, co się chce. Ostatnio, słuchajcie, zadał mi ktoś pytanie: Ewa, jakie ty masz wykształcenie? I bardzo, bardzo mnie to zainspirowało, ponieważ wiecie co? Mam 49 lat i jeszcze nigdy mi nikt nie zadał tego pytania. Ups, telefon mi się przewrócił. Słuchajcie, jestem w aucie. Czekam sobie tutaj, aż mi sklep otworzą i pomyślałam, że sobie do was pogadam. Dobra, kręcimy dalej. Bo chyba nie kręcimy dalej. Dobra, słuchajcie, no i jakie ja mam to wykształcenie? Ja mam skończone, słuchajcie, liceum plus całe mnóstwo kursów, które były mi potrzebne. Byłam na studiach, zaczęłam studiować pedagogikę, ale bardzo, bardzo szybko, słuchajcie, okazało się, że to nie jest dla mnie. Ja was przepraszam za te <laughs> techniczne problemy, że to jest nie dla mnie. No i teraz, jejku, nie idzie mi. Ale się nie poddajemy, po prostu. Właśnie takie nakręcanie filmiku, wiecie, spontan, nie? No nie ma statywu, nie ma nic, no robimy, no że się parę razy przewróciło, no trudno, przecież nie będę zaczynała tego od nowa, bo już jestem w tej drodze i nią idę, no to nazwijmy to, że to było, upadłam, podniosłam się, idę dalej. Więc ja tak traktuję rzeczy. Ale wróćmy do tego wykształcenia. Słuchajcie, nigdy mnie nikt o nic nie zapytał i słuchajcie, tak sobie pomyślałam właśnie, że są ludzie, którzy mają ogromne wykształcenie i wiedzę ogromną, nie mogą tego wykorzystać. Ja z kolei nie potrafię się uczyć z książek. Ja się uczę z wizji i fonii. Ja muszę mieć i wizję, i fonię i wtedy mi bardzo szybko to wchodzi <laughs> do głowy.
No a że studia w Polsce w moich czasach i w ogóle nauka była totalnie książkowa, z bardzo starych, nieciekawych książek. Nauczyciele w moim mniemaniu udowadniali mi tylko, jaka ja jestem, o ile jestem głupsza od nich, a nie, jak to nazwać, ile mogą mnie nauczyć. Po prostu nie wierzyłam im, nie wierzyłam w to i przestałam studiować. W ogóle tego nie żałuję, ponieważ w tych czasach można w każdym momencie życia zrobić to, co się chce. No a ja właśnie robię dalej to, co chcę i będę robiła to, co chcę. I to jest właśnie jedno, czym się chciałam z wami podzielić, słuchajcie. No i teraz wracamy do tego, jak dążyć do tych celi. Słuchajcie, osoby, które w szkole bardzo dobrze się uczą, wyrastają na prymusów, kończą wielkie uczelnie, są to geniusze. Oczywiście są geniuszami, ale teraz umysł geniusza nie jest marketingowy, nie jest odważny nie jest, on jest po prostu bardzo taki strukturalny. Więc słuchajcie, jeśli popatrzycie sobie dobrze na świat i na firmy, i na dobrze prosperujące firmy, to okaże się, że ci wszyscy ludzie, którzy mieli bardzo dobre wyniki w nauce, pracują właśnie u tych, którzy mieli wyniki w nauce średnie. No i każdy znalazł tutaj właśnie swoje miejsce. Prawda? Ale tak to właśnie w moich oczach wygląda. I właśnie co, jak powiedziałam, że każdy znalazł swoje miejsce i tego chciałabym się chwilkę przyczepić, słuchajcie. Jeśli chcecie cokolwiek w życiu robić i chcecie osiągnąć jakikolwiek sukces, no nie wiem jaki, przejść 5 kilometrów, czy nie wiem, zbudować pałac z kryształowymi żyrandolami i złotymi klamkami, to słuchajcie, na początku moim zdaniem jest zastanowienie się, kim jesteś, jaką jesteś osobą i czego chcesz. Bo patrząc na przykład na inne osoby i zazdroszcząc im tylko lub inspirując się nimi, można troszeczkę się zniechęcić, bo właśnie one są inne, inne wewnętrznie, inne energetycznie. Czyli w momencie, kiedy chcemy cokolwiek w życiu osiągnąć, najpierw musimy kochać siebie, być zgodni z sobą, szanować siebie, nie ubliżać sobie. No właśnie, tak jak na przykład mogłam mówić tak, bo ja to nic nie umiem, bo ja to nie mam wykształcenia, ale to mnie akurat w ogóle nie przeszkadza. Może innej osobie będzie przeszkadzało. A czy ja nie mam wykształcenia?
No właśnie nie wiem, mam taką mądrość, której w szkole nigdy nikt by mnie nie nauczył. I szkoda było mi marnować czasu w szkole. Dokładnie to samo ma teraz moja córka. Moja córka ma 15 lat, wie, co chce w życiu robić, przynajmniej na tą chwilę. I słuchajcie, tutaj dużo możliwości jest w szkole. Inspirujmy się młodymi ludźmi. Ona już wie, co chce robić. I co wymyśliła? Żeby szybciej robić to, co ona chce, to ona ze stopnia, na którym jest, zejdzie stopień niżej, bo wtedy będzie tylko jeszcze jeden rok musiała robić to, co musi robić, a później już tylko to, co chce. Słuchajcie, i tak właśnie tak na tym polegają moje wybory. Moje wybory i cieszę się, że moja córka ma dokładnie to samo <laughs> i po prostu robi to, co chce. Wspieram ją jak mogę, ale tutaj nie o rodzinnych klimatach chcieliśmy mówić. Ja teraz powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Ostatnio z moją koleżanką przy spacerze takim porządnym, bo bardzo lubię chodzić, rozmawiałyśmy dużo o życiu. Słuchajcie, dziewczyna ma tak fajne pomysły. I ja słuchaj, mówię, dlaczego ty nic z tym nie zrobisz? Ona mówi, ty, no co ja mam z tym zrobić? No właśnie. I teraz <laughs> i mamy się różnych prac. No, załóżmy, że jesteśmy zgodni już z sobą i chcemy coś tam osiągnąć, prawda? No oczywiście, że nie da się, jeśli nie mamy, nie jesteśmy bogaci tak finansowo z rodziny, tylko sami chcemy do tego wszystkiego dojść, no to trzeba coś wymyśleć. No i taki przykład. Co ja na przykład potrafię robić? Ja potrafię dużo i to wiem, ale ta moja koleżanka, słuchajcie, jest osobą, od której ja się bardzo dużo uczę, czego może ona nawet nie wie, bo jest to osoba, która żyje minimalnie, czyli po prostu chodzi do pracy, wystarcza jej na co jej wystarcza, nie narzeka i jest zadowolona. No ale teraz spotyka się trochę ze mną i widzi, że tu się coś dzieje, tam się coś dzieje i widzę, że on trochę to wszystko kręci. Więc stwierdziłyśmy, że spróbujemy coś zrobić razem. No na tak, Ewa, ale co, od czego zacząć? No zacznijmy robić po prostu wywiady. No dobrze, bo rozmawianie idzie nam bardzo fajnie. Ale teraz co ja mówię, Marzena, ale przecież ty byś mogła jeszcze różne inne rzeczy robić. Ale co, Ewa? No wiecie co, tutaj ciężko jest mówić o osobach drugich, ale na przykład ona bardzo ładnie, ale to przepięknie prasuje. I lubi. Właśnie, szukajcie tego, co lubicie. Ale czy to jest, słuchajcie, prasowanie, czy to jest tak jak ja, sprzątanie, czy to jest obojętnie co. Ja zaczęłam, słuchajcie, od sprzątania. Można zacząć od prasowania, od czegokolwiek. I teraz ważne jest, żeby zacząć na przykład tak jak ja, już wrócę do siebie, bo nie lubię mówić o innych, jeśli oni o tym nie wiedzą, że ja o nich mówię.
Co jest ważne, słuchajcie, żeby w tym sprzątaniu być po prostu, kurde, perfekcyjnym, czyli sprzątamy wszystko. Ja nawet, słuchajcie, ludziom, jak były tam kobiety w tych domach, to wiecie, co ja im nawet prałam, sprzątałam, nie wiem, jak to nazwać, wszystkie pędzelki do makijażu. Wiecie, tego nikt nie robi. I po prostu w ten sposób idziesz coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej. Co jest ważne, nic nie psuć. No pewnie, że jak się raz coś popsuje, to trudno, ale tak zawsze jest w życiu. Więc słuchajcie, chcecie dążyć do celu, chcecie być szczęśliwi, nie ma możliwości zrobienia tego moim zdaniem, jeśli nie będziecie szczęśliwi z samym sobą. Jeśli będziecie mieli strach, brak świadomości i odwaga. Odwaga tutaj jest bardzo ważna. No i teraz można nie wiedzieć nawet, że takich cech się nie ma. Nie mając, znaczy, i skąd wiedzieć, czy się takie cechy ma? No słuchajcie, jak na przykład boicie się, o Boże, ja zachoruję, co jest u Polaków w ogóle rewelacyjnym strachem. Kurde, w ogóle myślałam o tym, żeby otworzyć aptekę, ale nie chciało mi się stać, wiecie, w niej za ladą tyle godzin, bo szkoda mi czasu, chciałabym żyć. Ale strach przed tym, że tak, tu mi wyszedł pryszcz, Matko Boska, na pewno umrę. Tu mi wyszło... Ludzie, żyjemy, ciało się starzeje, coś się z nim stanie, ale nie boli, nie boli, działa, działa, no to kurde, nie róbmy cyrku i po prostu nie bójmy się. Nie bójmy się. Bo nasze ciało tak naprawdę to jest już kolejny level, ale taki bardzo daleki level jeszcze, jest samoregenerujące. I nad tym też można pracować, więc im jesteś młodszy, tym możesz lepiej nad tym pracować. Wiecie, ten live mój dzisiaj spontaniczny, mam wam tyle do powiedzenia, że po prostu ostatnio w mojej głowie się tyle dzieje i tyle chcę do was mówić, ale wracam do mojego kanału YouTube, wracam do właśnie mówienia do was. Proszę was o komentarze, oczywiście dawajcie mi pomysły na różnego rodzaju tematy. Ja będę tutaj do was mówiła, ale spróbuję, chcę bardzo pokazać, jak praktycznie do tego wszystkiego podejść, bo właśnie występując w internecie i mówiąc, ja już mam sukces, zrób to tak samo jak ja i tak dalej, i tak dalej, no to jest to, gdzie zacząć, cholera? Gdzie zacząć? No zacząć trzeba gdziekolwiek, no też ci nic z tym nie powiem, prawda? Ale słuchajcie, Będę po prostu robiła wywiady z ludźmi i będę pytała ich, gdzie zaczęli. Ja Wam mogę powiedzieć, ja zaczęłam już w szkole podstawowej. To jest taki rodzaj charakteru. Jest nas bardzo dużo takich ludzi. Ludzi, którzy są zahukani w kąciku, którzy boją się wszystkiego, bardzo ciężko im będzie. To znaczy, to nie znaczy, że nie można. Będzie im ciężko, ale na pewno dadzą radę. Przejdą przez wszystkie formy, przez agresję, przez płacz, przez no wszystko, wszystko, aż znajdziesz samego siebie. Dopóki nie znajdziesz samego siebie, nie wiesz, jaki jesteś. Nie będziesz nigdy wiedział, w czym jesteś dobry i co możesz robić. To tyle tego mojego dzisiejszego live'a na dzisiaj. Poproszę o subskrypcję, bo wtedy nie ominie Was żadna praktyczna porada, jak radzić sobie w życiu, żeby być szczęśliwym i zabezpieczonym finansowo. Będę Wam służyła swoją pomocą, jak tylko mogę, na moich własnych przykładach. Całuję Was serdecznie i do następnego razu. Pa!